Asterisk R W M M dwa.
A B C to na grupie.
A B C? Okej, to C B już dodam.
Dodaję na grupę.
Hej.
Hej.
No S M?
To może Face Reveal?
Wszyscy powiedzieli OK.
To zacznę. Jestem Julek. Mam siłę i tudziach.
Ale ładny.
Piękny.
Ładny. To teraz ja. Jestem Julka. Mam się mnogo i todzia.
Zakochała się.
Piękna.
Cudna. To teraz ja. Jestem Eryk. Mam się i todzia.
Mój brachu.
Ładny.
Cudny.
Jestem Jagoda. Mam siłuję i tudzia.
Boziu, ale cudna.
Wow, ale ładna.
Piękna.
Part two.